Far Cry jest moją ulubioną serią F P S-ów. Jestem wielkim fanem tej serii do tego stopnia, że nigdy w życiu nie grałem ani nawet nie widziałem urywku gameplayu tej części, którą dzisiaj będę ogrywał. A mowa tutaj dokładniej o Far Cry trzy Krwawy Smok. Jest to samodzielny dodatek do, kto by się spodziewał, trzeciej części Far Cry'a. Został wydany siedem miesięcy po premierze podstawki, a dokładniej to pierwszego maja dwa tysiące trzynastego roku i jest inspirowany filmami i powieściami science fiction z lat osiemdziesiątych. W sumie to dobrze się złożyło, że nigdy w tą część nie grałem, bo nie wiem tak naprawdę, czego mam się spodziewać po tej grze i właśnie to też jest dobra okazja do tego, żeby zdobyć w niej wszystkie osiągnięcia. No właśnie, bo Ubisoft w końcu dodał do swoich gier osiągi. Już to mówiłem w poprzednim filmie z Far Cry'a. Jak ktoś nie widział, to zachęcam obejrzeć, bo inaczej...
Prędzej czy później przyjdzie zajączek po ciebie.
A i jeszcze mam jedno małe info, a mianowicie wystartował serwer Discord, więc jak chcecie sobie wbić, to zapraszam, link jest w opisie. A więc pod koniec dwudziestego wieku cały świat ogarnęła wojna nuklearna i z radioaktywnych popiołów północnej Ameryki narodził się nowy rodzaj żołnierza. Po krótkiej cutscence stworzenia owego żołnierza poznajemy naszego głównego bohatera, cyberkomandosa Rexa Powera Colta. Jako Rex lecimy helikopterem na tropikalną wyspę z naszym ziomkiem Pająkiem w celu przeniknięcia do bunkra wroga i pobraniu danych wywiadowczych na temat jakiejś tam operacji. Przelatując obok bazy wroga, trochę do nich ponaparzaliśmy z działka, a potem Pająk postanowił znaleźć wejście do bunkra, a my w tym czasie będziemy go osłaniać. Wyskakujemy więc z helikoptera. Oho, aha. I dostajemy pierwsze osiągnięcie. Welcome to the party, pal. Już na dole nasz budowany system postanawia uruchomić dla nas tutorial pod tytułem Nawigacja wojskowa dla idiotów.
Jump, if you wish to jump. Crouch to go lower. To look around, look around. Moving allows you to go in many exciting directions. Running is like walking, only faster.
No muszę przyznać, ten poradnik zmienił mój gameplay o sto osiemdziesiąt stopni. Ruszamy w końcu przed siebie, eliminujemy po cichu pierwszego wroga i chwilę później dostajemy kolejną dawkę poradników. No daj, daj mi żyć. Ja pierdo... No ile jeszcze tego jest? Nie obchodzi mnie... O tak, tak. A żebyś wiedział.
I fucking hate tutorial.
<laughs> Ja też. Nareszcie potem przedostajemy się do bazy wroga, gdzie oczywiście eliminujemy chorą ilość przeciwników.
Boy, ain't no way, boy.
Następnie pająk otwiera nam przejście do bunkra i informuje nas, że nasz pułkownik Sloan przeszedł na ciemną stronę mocy z niewiadomych nam powodów. Wbijamy do bunkra i docieramy do pomieszczenia z rakietą i z głównym komputerem, z którego pająk miał pobrać i zabezpieczyć dane wywiadowcze.
To ja, Informatyk.
Zhakować ci komputerasa?
Niestety nie udaje mu się tego zrobić, bo odpalają się zabezpieczenia i teraz musi zhakować system, a my go bronimy przed falami przeciwników. Pająkowi udaje się wyłączyć zabezpieczenia, to znaczy tak mu się tylko wydawało. Powiedział nam, że musimy wyrwać kable z panelu zapłonowego w rakiecie, bo inaczej wystartuje. Udaliśmy się więc do tej rakiety, wyrwaliśmy kable i wszystko już tak naprawdę było git. Już nawet lecieli po nas nasi ludzie, ale zostali zestrzeleni, a my spadamy z dachu i mdlejemy. Zostaliśmy obudzeni przez panią doktor, a jest ona wspólniczką pułkownika Sloana. Po chwili rozmowy z nim można było wywnioskować, że nie jest z nim do końca wszystko dobrze, bo zabił pająka na naszych oczach i wywalił nam ojcowskiego ogłuszacza, po którym znowu mdlejemy. Ponownie się budzimy i okazało się, że ta pani doktor wbiła nam się do systemu i teraz możemy z nią rozmawiać. Mówi nam, że tak naprawdę nienawidzi Sloana i chce nam pomóc go zniszczyć, ale to dopiero później i teraz jak na razie daje nam koordynaty do bezpiecznego miejsca. Przy wyjściu z jaskini napotkaliśmy tych jegomości. Na całe szczęście są one ślepe i kierują się tylko słuchem, więc można na luzie przechodzić obok nich na kucaka. Po chwili docieramy w sumie do nie tak całkiem bezpiecznego miejsca, bo mianowicie dotarliśmy do garnizonu pełnego wrogów, którego musieliśmy przejąć, dostając przy tym osiągnięcie. O, hedzik to był. To wszystko. One small step. Spotykamy się z doktorką i daje ona nam ciekawe info na temat Sloana. Otóż Sloan pije krew tych całych smoków, co czyni go potężniejszym i bardziej popierdolonym. Używał tamtych rakiet do testowania ładunków biochemicznych krwi smoków, cokolwiek to znaczy, i prowadzi trzy ściśle tajne placówki, które są mega ważne dla jego operacji. Pierwszą taką miejscówką była Tama, ale przed pójściem tam zacząłem przejmować kolejne garnizony, bo za przejęcie wszystkich trzynastu jest osiągnięcie. Jeszcze po przejęciu takiego garnizonu odblokowują się misje typu uratuj zakładnika i upoluj zwierzę. I oczywiście za zrobienie ich wszystkich są kolejne achievki. A więc łaziłem sobie między garnizonami i napotkałem na swojej drodze tego wielkiego jaszczura, którego zabiłem, dostając za to achievement. Już po tym udałem się pod tą tamę, gdzie moim celem było wysadzenie jej za pomocą ładunków C cztery tysiące. Niestety te ładunki okazały się być strasznym gównem i pani doktor kazała nam znaleźć jakiegoś inżyniera pracującego tam. Gdybyśmy wysadzili tą tamę, to on prawdopodobnie by umarł, więc zapomnijmy o tym, że w ogóle podkładaliśmy te bomby i teraz już po znalezieniu tego gościa musieliśmy oczyścić mu drogę z przeciwników, żeby mógł na spokojnie dotrzeć do reaktora i go wyłączyć. Już przy reaktorze okazuje się, że nie można go tak z buta wyłączyć i trzeba go przeciążyć. Z czym nasz inżynier trochę zwlekał, bo przeciwnicy strzelali do niego z łodzi.
Do roboty, kurwa. Ale jak widzicie, po solidnej dawce motywacji udaje mu się to zrobić i jeszcze musieliśmy tylko wywalić ciosa w reaktor, żeby się wyłączył. A i jeszcze po wyłączeniu go nasz inżynier sobie umarł.
Kto umrze, to umrze i trudno.
Skoro już byłem na tej tamie, to postanowiłem sobie z niej zeskoczyć i przy okazji zdobyć osiągnięcie za zeskoczenie z minimum pięćdziesięciu metrów. A chwilę później zgarnąłem kolejnego achievka, tym razem za striggerowanie jaszczura i na poczekanie, aż się uspokoi. Jest. Running Man. Kilka przyjętych garnizonów później udajemy się do drugiej miejscówki Sloana, a jest to laboratorium, w którym są przeprowadzane badania na krwawych smokach i są one też tam rozmnażane. Naszym celem tam było rozwalenie kilku prototypów takich metalowych hełmów dla tych jaszczurów, przez które mogą być one kontrolowane. Szybko uwijamy się z tym i potem zeskakujemy do kolejnej części labo, gdzie musimy niszczyć jaja smoków za pomocą miotacza ognia. Już gdzieś widziałem coś podobnego.
I said I played these games before!
W tym samym miejscu dostałem osiągnięcie za zniszczenie pięciu tych hełmów z głów smoków.
That seem kind of familiar to you?
Set them free? Kradniemy samochód i oczywiście spierdamy nim stamtąd, przy okazji niszcząc jakąś przerośniętą ośmiornicę. No cóż, ciekawie. W ten sposób została już tylko ostatnia ważna dla Sloana miejscówka i nią było kolejne labo, w którym siedział niejaki doktor Carlyle, czyli prawa ręka Sloana, i pomaga on mu tam tworzyć bronie biologiczne. Labo te znajduje się na wyspie i jedynym sposobem na dostanie się tam jest przelecenie się do niej na paralotni. Tylko że jeszcze przed tym zdobyłem osiągnięcie za zabicie każdego rodzaju zwierzaka. Że jest dwanaście rodzajów zwierzaków i muszę przyznać, że niektóre mają naprawdę spoko designy. Oprócz dzików. Ubisoft, co wam kurwa zrobiły dziki? Okej. Murder Nature. Lecimy więc na tą wyspę i podczas lotu pani doktor nam powiedziała, że kiedyś podawali swoim żołnierzom smoczą krew, żeby ich wzmocnić, ale okazało się, że smocza krew zamienia ludzi w zombiaki. Sloan, nie zwracając na to uwagi, i tak chce wysłać te wszystkie rakiety ze smoczą krwią z myślą, że zamieni całą ludzkość w cyberżołnierzy.
Stupid.
Dolatujemy na tą wyspę i szczerze nie działo się tu nic ciekawego poza ciągłą naparzanką. Więc już pod koniec wylatujemy na jakąś arenę, gdzie musimy pokonać parę smoków. Po zrobieniu tego finalnie nawet nie mamy okazji spotkać się z doktorkiem Carlyle'em, bo jego własna sztuczna inteligencja się zbuntowała i go zabiła. Chwilę później dostałem osiąga za zabicie headshotem każdego rodzaju przeciwnika.
Potem poszliśmy do miejsca, w którym jest mega mocna broń, dzięki której pokonamy Sloana i tylko ludzie godni posiadania tej broni mogą tam wejść. Przed wejściem tam dostałem info, że jest już to końcówka gry i dopiero po ukończeniu jej będę mógł sobie eksplorować dalej. Więc postanowiłem sobie zrobić wszystkie osiągnięcia, które mi zostały i pierwszym takim osiągnięciem było Way to Go Garrison za przejęcie wszystkich garnizonów. <clears throat> Way to Go Garrison. Potem za ukończenie wszystkich misji typu uratuj zakładnika, za zabicie smoka za pomocą łuku, następnie za wbicie maksymalnego poziomu postaci, za ukończenie wszystkich misji typu upoluj zwierzę, za zdobycie wszystkich kaset V H S, notatek doktora Carlyle'a i telewizorów. Kolejne osiągnięcie polegało na wykupieniu wszystkich dodatków do każdej broni i było to pierwsze osiągnięcie, które zajęło mi troszeczkę dłużej. Zrobiłem wszystkie aktywności, po których ukończeniu można było dostać trochę kasy, a i tak w sumie trochę mi jej brakowało. I jedynym sposobem na zbieranie kasy było rozwalenie przeciwników. Szczerze powiem, że obczaiłem na necie, w jakim miejscu się ich respi najwięcej i takowe miejsce znalazłem. Łaziłem wzdłuż drogi, niszcząc ich przez jakieś pięćdziesiąt minut i nareszcie mogłem wykupić wszystkie ulepszenia. Osiągnięcie Dragon Slayer również zajęło mi trochę czasu, ponieważ polegało ono na zabiciu dwudziestu pięciu krwawych smoków, a na tym etapie gry respiło się ich niewiele. Na szczęście na tamten moment brakowało mi już tylko czterech smoków, których i tak szukałem jakąś godzinę. No i dobra, wracamy do fabuły. Wchodzimy do tej świątyni z mocarną bronią i tam czekały nas trzy rundy walki z zombiakami. W każdej rundzie musieliśmy do nich naparzać z innych broni. W pierwszej był to pistolet, w drugiej shotgun i w trzeciej A W P. Jeszcze pod koniec trzeciej dostaliśmy miniguna i w końcu znaleźliśmy tą mega mocarną broń, a nią był Killstar, czyli taki laser, który jest zasilany naszą energią życiową. Niestety nie mogliśmy go użyć, bo byliśmy za słabi, więc teraz będzie mały montaż z trenowania Rexa i jeszcze pod koniec było małe.
R U A.
Kiedy się obudziliśmy, pani doktor już z nami nie było. Zostawiła nam wiadomość, że coś się jej stało i daje nam małą gadkę motywacyjną, ale dobra, mniejsza z tym, wbijamy do bazy Sloana i robimy w niej niemały rozpierdol. Dalej przechodzimy do pomieszczenia z przejazdem gadającym smokiem, z działkiem i ze zbroją. Chwilę sobie nim pojeździliśmy.
And I shoot lasers out of my fucking eyes.
<laughs> Ale natrafiamy na Sloana, który niszczy tego smoczka i mówi nam, że
I programmed you. I made you. I am your father.
Po tych słowach Rex nie miał psychy go rozwalić, ale na szczęście, dzięki głosom w głowie i krótkiemu namyśleniu stwierdził, że nie ma co robić psychozy i go zniszczył. Pojawia się tu pani doktor, wysadziliśmy bazę Sloana i wszystko jest fajnie. Poza tym faktem, że doktorce zaczęły się świecić oczy na fioletowo, co świadczy o tym, że coś jest z nią nie tak, ale i tak się tego nigdy nie dowiemy, bo ta gra nie ma kontynuacji. A jednak coś tam o niej jest, a mianowicie w grze Trails of the Blood Dragon możemy się dowiedzieć, że jest ona krwawym smokiem w ciele człowieka. Cała gra zajęła mi osiem i pół godziny. Co do gameplayu, to był on spoko. Jakichś dużych oczekiwań co do tego D L C-ka nie miałem, ale no miał tam swój klimat i do tego fabułkę zrobioną z fajnym humorkiem. Ogólnie sam experience z gierki jest przyjemny i fun oceniam na osiem na dziesięć. A co do trudności osiągnięć, to nie są one żadnym problemem, ocenka dwa na dziesięć. Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca. Jak chcecie zobaczyć kolejne części Far Cry'a na kanale, to zostawcie suba z dzwonkiem, lajka i komentarz. Jeszcze raz dzięki i co, słyszymy się w następnych filmach. Siemano.